Dobra, dobra, bo tak? To chyba cel dziś pełny będzie, bo akurat wypata leciała. Bartuś mordo, ja naprawdę na to nie liczę. Ustawiłem sobie ten cel, słuchajcie, żeby przez następne kilka, kilkanaście live'ów sobie pozbierać, bo naprawdę mam zajebisty pomysł na mega fajny projekt. Bartuś, dziękuję ci bardzo. Serducho dla ciebie.
A few moments later.
Żółwiczek, Mati, siemaneczko Brączy, oglądam was od czasów Gier Motion i robicie mega dobrą robotę. Jak się was ogląda, to od razu pojawia się uśmiech na twarzy. Jesteście zajebiste chłopaki, nie zmieniajcie się. Pozdro, mordeczko, dziękuję ci bardzo. Serducho oczywiście dla ciebie i pozdrawiam. Miło mi jest takie rzeczy słyszeć. Eee... Witam i oby jak najwięcej takich rocznic, mordo. <laughs> Witam i oby jak najwięcej, jak najwięcej takich donate'ów. <laughs> Dziękuję ci bardzo, serducho Denzel i pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, jakie tu jest opóźnienie w tych donatach, mordo. Drugim kanale.
Hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero ni el amor.
Oho. Oho.
Ay, ay, amor.
Oho. Ja pierdzielę. Mordo, witam cię serdecznie. A nawet na czacie, na czacie nawet nie, nie wiem, czy pisałeś, czy nie, ale nie zauważyłem cię, mordo, dziękuję ci bardzo. Serducho dla ciebie, mordo. Większy...
Hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero ni el amor. Ay, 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 ay. Ay, ay, amor.
Ja pierdzielę.
De mi corazón.
Mordo, twoje zdrówko.
Ay, ay, amor.
Widzę, że mój pomysł z założeniem gospodarstwa i kupna ciągnika ci się spodobał. Mam nadzieję, że kupisz kiedyś bizona. Szkoda, że nie kupiłeś bizona od Jemena. Widzę, że mój prank ci się spodobał. Dzięki, mordzie.
Hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero ni el amor.
Siema, wszystkiego najlepszego z okazji dziesięciolecia. Ja pierdzielę, co za chłopie, ej. Ale lecą dzisiaj, nie? Z tymi donatami grubymi. Bodzio, witam cię serdecznie, mordo. Serducho dla ciebie. Dziękuję ci bardzo za taki konkretny wjazd i mordeczko, twoje zdróweczko oczywiście tutaj ciachniemy.
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Ja nie wierzę, nie? Co za świr. Co za świr. Mylił tekstur. Mateo, dziękuję ci mordeczko, dziękuję ci bardzo, pozdrawiam serdecznie. Serducho mordo, serducho, serducho i jeszcze raz serducho. Mateo, dziękuję ci bardzo. Piąteczka dla ciebie, żółwiczek, mordo i myżeni.
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio sei tu.
In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Nie, ja nie wierzę, co za chłop, nie? Nie wierzę, co za chłop. Ja żółwiczek dla ciebie, Zbychu. Ja pierdolę, ja nie wiedziałem, że takie głośne jest. Jakie to jest głośne, ja pierdzielę, co się dzieje tej? Kurwa, w całym środku chyba jestem. Ja pierdzielę, co to jest tej? Dobra, cofam wszystko. Cofam wszystko, co powiedziałem o tornadzie. Zajebiste jest. Zajebiście się bawię. Nie no, petarda, nie? Tylko te tekstury chyba się tu bugują trochę. Ja pierdolę, ja jestem ciekawy, co było, jakby ciągnik tu stał. Zajebiste. Zobaczyć? Ja pierdolę!
Del mattino, amore, amore mio, sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Po lekarza dzwonić czy nie? Bo słuchajcie, jeszcze chwila i prawdopodobnie będzie trzeba, nie? Szacun. Ja włączyłem pracownika, czemu on do tyłu pojechał? Nie no, kurwa, ja nie wierzę, nie?
Mattino, amore, amore mio,
Ja nie wierzę.
in ogni tuo respiro,
Ja nie wierzę, co za chłopy, mordo, a ty nie miałeś iść do rodziny teraz w tym momencie? Mordo, wal do mnie na Instagrama, normalnie, nie? Dobra, dobra, to robimy, słuchajcie. No ale ty, Koko, ale no nie, no nie żeby coś, nie? Ale jesteś. Mika i pozdrawiam serdecznie, Wieśniak Team! Dorzucam się i ja dziękuję ci bardzo, mordo. Serducho dla ciebie oczywiście i pozdrawiam cię serdecznie. Piąteczka, żółwiczek, mordeczko, wielkie dzięki. Ja pierdzielę. Kamil, mordo!
Twoje zdróweczko, Kamil, mordo. Dziękuję ci bardzo. O, ale mocne. Serducho dla ciebie, Kamil. Dzięki ci pięknie. Jezus Maria. Boże, ty mój mordo, co ty mi zrobisz?
Cześć, mordeczko.
Jezus Maria. Witam.
<laughs> Masz ładnie.
Boże, mordo, siema.
Cześć, mordeczko. Siema. Yy, twoja małżowinka kazała przekazać dla ciebie.
Dla mnie?
Tak, dla ciebie, masz to rozpakować.
Boże, ty mój, zobacz tak to przyjechał.
Siema. Jak tam życie?
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Kurde, ja wszędzie tego szukałem, nigdzie nie dostałem. A chciałem z hukiem tu wejść.
Czekaj, niech on nie pokazuj na razie, niespodzianka była.
No i, tego nie widać tu. Ty, balona mogę?
Mordo, co ty tu robisz?
Czekaj. Ja mówię, o kurde, dobra, czekaj, ja to schowam, to...
Ja pierdzielę, człowiek się nie spodziewał, słuchajcie, ale rolnik, żółwiczek, zaraz przeczytam wszystkie donaty, mordy.
Siemano.
Zaraz wszystkie przeczytam. Nie no, powiem wam, proszę, napiszcie, czy ty kierowcą, ja, ja, ja kieruję?
Ja kierowcą, ale łyczka mogę zrobić małego.
No to proszę bardzo. Mix, siema wszystkie, wtedy czy już teraz mam otwierać? Tak?
Co? O! KlaSiu, siemano!
Mordo, ja ci pokażę, oglądałeś live'a czy nie?
No, no ogólnie tak mało czasu miałem i tylko tak od czasu do czasu...
Zobacz, co chłop robi.
Aha. Od czasu do czasu zerkałem. Siemano, KlaSiu, witam cię serdecznie. Siema, siema, wariat.
Ja nie wierzę, mordo, szacun, nie? Szacun, KlaSiu, serducho dla ciebie, mordeczko, dziękuję ci bardzo.
A także szok.
A tu se postawimy...
Radosny Bolek się teraz zrobił.
Bronek trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego mija piętnaście lat kanału Bronczek Vlog. Mam pro... Ile?
piętnaście?
A jo, no w dwa tysiące dwudziestym piątym może jo.
Tutaj chyba zaraz wjeżdża trutka, Bronek będzie marszczył. <laughs>
KlaSiu, ty mordo, nie masz wyjścia. Ty się musisz odezwać, mordo. Ty się musisz odezwać. Serducho dla ciebie, mordeczko. Dziękuję ci pięknie.
Dzięki śliczne.
Tylko nie zapomnij. Nie zapomnij, mordeczko. Dziękuję ci bardzo. Żółwiczek, piąteczka i serducho oczywiście dla ciebie.
Żółwik.
Pozdrawiamy cię serdecznie, KlaSiu. Dziękuję ci. Daję te dwie minuty.
Chyba mordo ci już zabrakło rzeczy, żeby wpisać swój nick.
Ognisty koni, Mati Kostek, mordo, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo, mordeczko.
Na księ... Co tam mogło być? Koń na księżyc chyba.
Koń na księdzu?
Księżyc. Ja pier... Mordo. Lampy wyjebało.
Pierdolisz.
No nie, pękły żarówki. A nie. Ja
Nic nie pękło.
się przestraszyłem, że żarówki aż wyjebało. Ja pierdolę moje uszy. Ja... Mordo! Jak jebnęło!
Coś pierdolło, ty, chyba lampa się zaposypała.
Ja... dwieście zloty? Polskie?
Jak zajebał!
Kamrat Bolek miałem <laughs> zgarnął, ogarnąć Instagrama i nic.
Nie dostałem od niego k***a. Musisz mi dać?
Kamrat Żółwiczek dla ciebie, pozdrawiam, ale to pierdolnęło, ty.
Weź! Mordo, ja nie słyszę.
Un hombre muy honrado que me gusta lo mejor.
Ja idę zobaczyć, chcę twoją minę, chcę zobaczyć, jak ty kurwa się zapiąłeś, żeby to wystrzelić.
Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor.
Mówię.
Kenio G T A uruchomił się prostym myślem na temat M S T i zdałem sobie sprawę, że chyba jestem boomerem. Mam nadzieję, że koniec dziesięć lat i abyście się nie pokłócili. M S T for life, mordeczko, serducho dla ciebie, dziękuję ci pięknie.
Ej!
Kenio G T A, mordo, ale to co zrobił przed chwilą w tym momencie.
Ale... Ja muszę kurwa się cofnąć do tego, bo przecież my nic nie powiedzieliśmy, Klasiu, mordo.
Klasiu! Klasiu, dziękuję ci pięknie, mordo, to dla twojego donata, kurwa, tylko światło nie miało zgasnąć, a światło zgasło.
Kurwa, to było dla ciebie, nie? Ja ogłuchłem, kurwa! Ja chcę to cofnąć.
Eee,
Soy un hombre muy honrado
Ja ogłuchłem.
ja nie wierzę, ja nie wierzę.
que me gusta lo mejor.
Je, jebło, że myślałem, że już polajcie.
Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor.
O Jezu.
Ja pierdolę, co tu się odwaliło? Ja pierwszy raz, słuchajcie, konfetti używałem, nie? Naprawdę.
Ja dzisiaj chciałem, mordo, wjechać do ciebie, ale w żadnym sklepie nie dostałem, nigdzie.
A z neta zamawialiśmy.
No a ja, a ja tak chciałem, mówię, a wjadę i otworzę lekko drzwi, tak żebyś ty nie słyszał przypierdolę na ciebie, ale nie było nigdzie, nie?
Podlaski Renifer, mordo, serducho dla ciebie. Dziękuję ci bardzo, widzowie. Ja pierdzielę.
O Boże święty. Halo, policja? Proszę przyjechać na TikToka.
Teraz jeszcze na lamę i aparat by trzeba oddać. Mordo, szacun. Klasiu, szacun dla ciebie. Dziękuję ci bardzo, mordeczko, za wsparcie.
Dzięki, stary.
Serducho, Klasiu, bo to maksymalnie i zaraz dla was wra...
Trzymajcie się, mordy.
Ja pierdolę.
Miłego. <laughs> Dzięki, Klasiu.
Co to jest za chłop, nie?
Serducho dla ciebie. Dziękuję serdecznie. Piąteczka, mordy.
Co ten chłop dzisiaj tu robi, to ja nie mam naprawdę pytań, nie? Naprawdę nie mam pytań, co on robi.
Szacun, wariacie. Szacun.
Serducho, Klasiu, dla ciebie, mordo. Serducho, dziękuję ci bardzo. Żółwiczek, piąteczka.
Miłego wieczorku dla wszystkich. I do usłyszenia.
A wy zróbcie teraz...
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio, sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
<laughs> Mordo. Ogro.
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio, sei tu.
Ja pierdolę. Nie!
In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Nie, no nie wierzę. Nie wierzę w to. Nie, mordo. Ja nie mogę. Świr.
No i chuj stopki, ale jak widzę, jakie tu świry siedzą, to szacun. Ja nie wiem, ja Koko, wiesz co, mordo, ja naprawdę nie mam pytań na to wszystko, co tu się czasami dzieje na tych live'ach, nie? Serdecznie serdecznie i...
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio, sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Ile? Zobaczymy. Jarek Ogarek, pozdro z Lubelskiego. A Jarek Ogarek to czasem nie jest ze Świętokrzyskiego? Dzięki ty, ja będę rozrzucał tą kiszonkę od...
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero ni el amor.
Ej, co tu się zadziało w tym momencie?
Ay, ay, amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Co tu się zadziało w tym momencie? Kurwa, chwilę nie patrzyłem na drugi monitor.
Ay, ay, amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Pamiętam te czasy, jak twój kanał się tak nazywał, komuś po drodze kiedyś kanał zdjęli. Ja
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio, sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Nie. Ja pierdolę, co tu się odwaliło dzisiaj na tym live'ie, nie? Nie, no nie, ja nie mam pytań, nie? Co tu jest dzisiaj odwalone na tym live'ie? Ja pierd...
To be a V I P.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, szczerze wam powiem, że nie wiem, co mam gadać, nie? Naprawdę, nie wiem, co mam powiedzieć. Ja pierdolę, co tu się dzieje?
To be a V I P.
Fazi. Fazi. Klasiu, Klasiu, kurwa, tysiąc złotych, czajcie to? Tysiąc złotych. Donajcie, po raz kolejny. Klasiu, ile ty już masz wysłane? Chłopie. Osiem tysięcy, Boże.
To be a V I P.
Co tu jest grane teraz w tym momencie, nie? Nie, no nie wierzę w to. Gadać z kimkolwiek.
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero ni el amor.
Aj, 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 aj. Aj, aj, amor.
Ay, mi morena de mi corazón.
Nie no.
Ay, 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 ay. Ay, ay, amor.
Aj, mi morena.
De mi corazón.
Pascal, mordo. To ja się też dołożę. Serducho, dla ciebie. Dziękuję ci pięknie. Bartuś, ja również dołożę cegiełkę do twojego nabytku. Pozdrawiam.
A znacie krokodylo? Jak to uśmiecha?
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio sei tu.
Krokodyl uśmiecha.
In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Ja nigdy w życiu na jednym live'ie nie widziałem tak wielu dużych donate'ów. Wielkich donate'ów. Uczę, ja też nie mam pytań. Ja pierd... Co tu jest grane dzisiaj? Ej, ja nie będę mógł zasnąć, nie? Przysięgam wam, że nie będę mógł spać dzisiaj. I oczywiście, żeby... Kurwa mać.
To be a V I P.
Zamawiaj Bronek już lawetę? No.
To nie różaniec,
Tymek jeszcze raz gra tak.
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
To jest żart. To jest żart. To jest żart, co tu się dzieje dzisiaj. Halo, policja? Proszę przyjechać na YouTube'a.
Amore, amore mio, la luce del mattino, amore, amore mio sei tu. In ogni tuo respiro, amore, amore mio, c'è un angolo di cielo blu.
Mafia Kaszuby, jak ja, jak wszyscy, to i ja się dorzucę. Mafia Kaszuby, żółwiczek dla ciebie. Pozdrawiam serdecznie. Mati, dziękuję bardzo. Żółwiczek dla ciebie. Cel nie liczy, bo cel już zliczył prawdopodobnie. Klasiu mordo. Ja nie, nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem, co mam ci powiedzieć, nie? Naprawdę, Klasiu, nie wiem, co mam ci powiedzieć, nie?